Jest godzina dwunasta. Znajdujemy się przed biurem Diecezjalnego Centrum Wolontariatu w Kielcach. Sprawdźmy zatem, co pracownicy i wolontariusze robią na co dzień.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi.
I poczęła z Ducha Świętego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między wiecznym.
Amen.
Za Światowe Dni Młodzieży.
Panie Jezu Chryste, Emanuelu, Ty przyszedłeś, aby nas zanurzyć w miłości Trójcy Świętej. Tobie powierzamy przygotowania do Światowych Dni Młodzieży. Ucz nas poddawania się natchnieniom Ducha Świętego i prowadź do zjednoczenia z Ojcem. Niech dzięki świadectwu młodych ludzie uwierzą, że tylko w Tobie umarłym i zmartwychwstałym jest ratunek i odkupienie. Amen.
Pan z Wami.
I z duchem Twoim.
Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
A teraz do pracy.
Tak wygląda każdy dzień w Diecezjalnym Centrum Wolontariatu. Oprócz pracy codziennie modlimy się w intencji Światowych Dni Młodzieży. A dzisiaj nominujemy w sztafecie Świadectwa Daru Modlitwy Wyższe Seminarium Duchowne. Macie tydzień czasu na nakręcenie podobnego filmiku, pomodlenie się w intencji Światowych Dni Młodzieży. Jeśli nie, musicie wpłacić pieniądze na bilet dla brata. Pozdrawiamy!
Pozdrawiam!